No i dzień dobry, kochani.
Dzień dobry nasi widzowie.
Biorę się za farbowanie. Tu, jak widzicie, mam tłuste włosy, bo takie mają być. Tu sobie już podzieliłam z przodu i ten tył, co nie? Także to pierw zafarbuję, a później po kolei tą i tą stronę. Sobie już przyszykowałam, żeby to trwało jak najszybciej. Wiadomo, że to pierwszy raz. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. To moje włosy. Ma być tak, ma być 1 do 15. Dobra, wytarujemy 0. Pół tubki farby. Pani powiedziała, że powinno mi wystarczyć taki numer. Taki numer farby i to jest ta farba.
Mhm.
O. Także woda mam tak jak ta pani mi dała. Czekaj, patrz, to nie to. Ale ja się nauczę. Ciebie tyle już obcinam i się nauczyłam. Szczerze ci włosy, także też się nauczę. Woda 6. Szóstka. Dobra. Tu jest w ogóle zaznaczone do jednej drugiej. No ale i tak wzięłam sobie wagę. Tak. Powinno być 50, wiesz, bo tu jest stuwa.
Mhm.
Czekaj. Aha. Tak. Jeszcze.
Majcia stoi, patrzy. Co pani robi? Pani coś ci robi, tak? Będziemy cię farbować, tak? Fruzia?
Tak, tak. Czekaj. No patrz.
To akurat co ci wystaje. Chyba wystarczy.
Jaki glutek.
Jak ty mnie nazwałaś?
<laughs> Nie mam ten. Słuchajcie, wiecie, że dalej nie kupiłam pędzelka.
Jest.
Dobra, jest. Tak. Zakręcam. To pójdzie na drugi raz.
58. A, bo wrzuciłaś pałeczki, dobra.
Pałeczki. I to ma być, ściągniemy. Jak to było 50, to to będzie 75. No bo jest 10 do 15, tak, to będzie jeszcze raz.
Mhm.
Dobra. Tak, niech ona się wyzeruje. Dajemy to. To. Tak. Nie wiem, czy to trzeba wymieszać, czy nie, ale lepiej by może wymieszać.
To 25? Aha.
75. 75.
60. Dobra. 1 gram w tą, 1 w tamtą. I to trzeba teraz szybko wymieszać. Porządnie ma się to rozpuścić. I będę sobie nakładać na włosy. Zobaczymy, ale porządnie trzeba to wymieszać. Nie kupiłam pędzelka, chodź do łazienki. Nie kupiłam pędzelka.
Majcia też tu. Majcia, ty.
Zamknę tylko ubikację. Ale pamiętacie to, co kupiłam? Kupiłam taki pędzelek do czyszczenia tego.
Mhm.
Jak to się nazywa? Prysznica. Ale że go nie użyłam, więc on jest bardzo podobny do tego i będę nim po prostu sobie farbować włosy. Co ma być, to będzie. Ale ja już widzę, że to nie jest rozjaśniacz, bo rozjaśniacz zawsze ma barwę niebieską. A to jest zwykła farba, bo ma jasną.
Mhm.
Czy to śmierdzi? Śmierdzi oczywiście, ale da się wytrzymać. Nie jest tak źle. Myślę, że wąchałam już gorsze farby.
No. Amoniakiem. To Majci też śmierdzi, bo uciekła.
Tu.
Uciekłam, tak?
Czekaj, czekaj, ja wezmę sobie jeszcze rękawiczki szybko, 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 bo to czas, Artur, to chodzi o czas.
Słyszysz, Majcia, to chodzi o czas.
Tak, to chodzi o czas. Rękawiczki oczywiście mam. Lustro przyszykowane. Czekaj, bo to zaraz mi pofarbuje. Dobra, spróbujemy. Rękawiczki mam. Mogłam trochę mniejsze, ale ja zawsze takie duże kupuję, większe trochę. Ale dobra. Tak. Patrzcie, to wygląda jak budyń, co nie?
No.
Dobra. Dobra. Tak. Tak, tak. To chyba się nie zafarbuje mi się.
Nie no, gdzie?
I teraz tak, będę maczać lusterko. Odejdź.
O, tam pokażę, tak.
Czekaj. O.
O, jakiś jedzie. To się w ogóle klei?
No ja nie wiem, no tak ma być, Artek.
Aha.
Ja pierwszy raz to robię, czekaj, muszę sobie... Ja to pierwszy raz robię, więc muszę to jakoś sobie, widzisz, żebyś ty umiał, to byś mi tam posmarował.
Mhm.
O, widzisz?
Dobra, ja będę smarował. A to trzeba rękawiczki?
Tak? Nie, jak nie dotykasz farby, to nie trzeba, bo to nie jest aż takie, przecież to na głowę mam.
Dobra. To widzimy się później, bo Becia sobie nie da rady.
Tak.
O, i tak to teraz wygląda.
Tak.
Ja tu Beci pomagałem.
O, i teraz zaczniemy odtąd. Zresztą będziesz patrzył, bo zawsze mi pomożesz. O.
A ty już widzisz, tak.
No, tylko tam trochę z tyłu, ale to się mi otwiera, bo to jest nie taka szczotka, no ale sobie kupię.
<laughs> Majcia nie wie, co jest grane.
A ja to zaraz zresztą sobie, wiesz, wymasuję jeszcze. To nie jest tak, że...
Mhm.
O. Tak. Nie mam grzebienia ze szpikulcem, więc wzięłam sobie pilniczek szklany do paznokci. O, widzisz? Tam powinno być tak. O. Bo ja to zaraz palcami sobie tam wezmę i o, i tak rozjadę. Także o, ja to sobie wymasuję. Tak, dobrze, że ja nie mam takich gęstych włosów. O, jakoś to będzie. Ja się nauczę. Raz, pierwszy, drugi, trzeci jest najgorszy, później już będę wiedzieć, co i jak, ile farby trzeba.
Majci chyba śmierdziało, bo uciekła.
Ile farby. Tam wszystko tutaj dobrze mam tu?
Tak.
Ile farby trzeba, to ja już się wszystko nauczę.
Dobra, bo muszę Beci pomóc. No.
Teraz wymasuję. O. Słuchajcie, wystarczyło mi farby, nawet jeszcze zostało.
No to możesz porządnie sobie teraz wytę.
O. Tak, no, tam z tyłu jeszcze, wiesz, mi tak porządnie zrobisz od tu za uszami też i tu, wiesz.
Mhm.
Możesz to przytrzymać mi do góry jedną ręką? O, tak właśnie, trzymaj mi, tak? Ja ten odrost mam bardzo duży już. A później tą farbę, wiesz, rozmasuję jeszcze po włosach tych, co zostały. O, i teraz prawdopodobnie ma to być 35-40 minut. Dobra.
Tu za uchem, tu, tu, tu.
No dlatego właśnie, ty weźmiesz weź czym?
O, no.
O, pędzelkiem musisz, Niuchol, to zrobić mi, wiesz?
Dobra, to ja muszę się wyłączyć.
Mhm. No, słuchajcie, minęło 40 minut. Ja 10 minut temu jeszcze troszkę wzięłam sobie, tak przyczesałam wyżej, co nie? Żeby może tak ten kolor się nie rzucał.
Mhm.
Dwa odcienie, odrosty od tego. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Później mam tam jeszcze, umyję zaraz.
Położę, to jest ten taki toner czy coś, czekaj, jeszcze tutaj mam. O, to jest ten emulsja zakwaszająca do włosów. To jest taki balsam, który trzeba nałożyć właśnie po farbowaniu. Także ja będę stosować to, ale chyba pierw to, a później to. Albo odwrotnie, patrzcie, nie wiem. Zabiegi zwłaszczające sposób. Nałóż na wilgotne włosy na 5 minut, dokładnie spłukaj i przeczesać do stylizacji. No zobaczymy. Chyba dam pierw to.
No, na końcu.
Co na końcu?
To w tej butelce.
Też, ale muszę zobaczyć, wiesz, nożyczki.
Mhm.
Jaki to ma odcień tego czegoś. Czekaj, gdzieś tu mam nożyczki. No. Wiesz, i zobaczymy, jaki to powinno mieć niebieski. Ma.
Mhm.
Fioletowy. Ma fioletowy, nie niebieski. Dobra. Także pierw to będziemy stosować, wiesz?
Mhm.
Czekaj, ja sobie tutaj dam, bo ja już to pomyłam. O, a nie chcę, żeby mi zafarbował zlew. O. Dobra. O, patrz jak to farbuję. Ale wiesz co, ja chyba to wycisnę sobie do miseczki.
No.
I może dam tą odżywkę i to. Wiesz, bo to może być za mocno fioletowe.
To będziesz miała fioletowe włosy.
Czekaj, wyciśniemy. O. Widzisz, ja sobie już przyszykuję. Tak. O. Wszystko. No bo może, widzisz, bo gdybym takie położyła, to mogłoby się okazać, że będę miała za bardzo fioletowe włosy.
Mhm.
Ja mogę teraz. To trzeba jakoś... O, dobra, puściło.
O.
Bo takie fioletowe to ja jeszcze mam. Ja mam szampon. Widzisz? Mogłyby być... Patrz. To mogłoby być za bardzo fioletowe.
Mhm. No to Becia będzie wychodzić, ale tylko chyba w nocy.
<laughs> O.
Becia smerfetka.
Tak, będę smerfetka. No zobaczymy. Ale widzę, że tak patrz, taka szweznie.
To dawaj na Bartku wypróbujemy.
On jest siwy, tak. Dobra, dobra,
Żartuję.
ja myję włosy. Ale to ładnie pachnie, powiem wam, ta odżywka, co dostałam.
Mhm.
Dobra, o i nawet jeszcze tutaj mam gdzieś, czekaj.
O, tu mam jeszcze, bo ja zawsze myłam takim o szamponem, właśnie żeby te...
Mhm.
Ale tu już jest końcówka, także trzeba coś kupić. Pojedziemy do hurtowni i ja sobie jeszcze kupię.
Mhm.
Dobra, myję włosy. Nie wiem, jak włosy widać w kamerce, ale moim zdaniem trochę żółtawe są, co nie?
No? No, ale trochę ci zjaśniały.
Ale patrz, tu jest żółto.
Tu jest. No.
Żółto. Dobra, teraz te na takie mokre nakładam tą maseczkę, ale idę, bo może mi paznokcie zafarbować. O, ludzie. Będziemy nakładać tą maseczkę. Patrzyłam, bo kupiłam jeszcze te stare farby, takie, znaczy te wcześniejsze farby i każda z nich też ma maseczkę i podejrzewam, że każda z nich też ma maseczkę taką niwelującą żółte odcienie, więc nic nie szkodzi. Dajemy. O, tak. O, tak. I to mamy, ja zaraz to sobie wmasuję porządnie. I to ma zostać na włosach, dajmy 10 minut.
Mhm.
O, całej muszę tutaj. Ale dobrze, że chyba dałam z tą odżywką, wiesz? A tą odżywkę to nie wiem, czy... Nie wiem, ci co oglądają to wiedzą, to mi pani dała specjalnie do farbowanych blond włosów. Właśnie, żeby... Łaj. O. Ale w ogóle, o, już widzę, że mam całkiem inne włosy po tej odżywce. A dopiero nałożyłam. A już czuję pod rękawiczkami, że te włosy są takie bardzo, bardzo mięciutkie się zrobiły. Nie wiem, tam chyba wszędzie dałam.
Mhm.
Koszulka już jest tylko do farbowania. Bo już z każdej strony mi nakapało. Mhm. Tak. Zobaczymy, jak nie ten. Pojadę jutro do hurtowni. Pokażę pani, żeby dała mi jeszcze coś, tak, żeby mi to za żółty odcień zlikwidowało. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać po tym tonerze. Może coś lepszego. Ale mi się zdaje, że nie poszło tak źle, wiesz?
Mhm. W środku musisz jeszcze. No tam.
Nie, tu jest wszędzie, wiesz?
Aha.
Wszędzie, wszędzie jest.
Dobra.
I już jestem po farbowaniu. Słuchajcie, to nie jest taki blond, jakbym chciała tu. O, nie wiem, czy to widać. Ale żeby to był kurczak, to nie jest to kurczak.
Mhm.
Nie wiem, jak to będzie widać w kamerze. Położyłam jeszcze jedną taką odżywkę fioletową, ale myślę, że następne farbowanie wyjdzie lepiej, dlatego że tu na przykład nie ma już takiego, bo ja ten odrost miałam aż dotąd, takiego przejścia. Tu jest jeszcze, co nie?
Mhm.
Ale myślę, że pomieszam jeszcze jeden odcień farby i będzie gitara. Także za miesiąc farbuję jeszcze raz, sama oczywiście, tylko kupię sobie więcej tego takiego, tej odżywki, tak, niebieskiej i dołożę troszkę inną farbę, ale nic mi się ani, słuchajcie, nie popaliło. Włosy są mięciutkie, tu jest naprawdę mięciutko. Nie ma żadnych takich tych łusek po ten, nie wiem, czy to widać, ale one są niedosuszone, ale uważam, że wyszły dobrze. Co nie? Tu są dużo jaśniejsze.
Mhm.
Kitkę zrobię, tak jak zawsze, i za miesiąc podejrzewam, że będzie już taki odcień, jak będę chciała. Także to jest na tyle, kochani. O,
Czekaj, jeszcze z tej strony, dobra.
tak, pokazuję, no bo w świetle w tym będzie całkiem inny niż w dziennym, tak?
Mhm.
No o, tu taki ładny na platynowo się zrobił. Ja to później rozczesałam na cały, tak jak widzieliście. Więc myślę, że za miesiąc po prostu zafarbuję tylko te tu odrosty jeszcze raz, bo nic się z nimi nie stało, kompletnie nic. Zresztą ja tu miałam swoje włosy, taki 10-centymetrowy ten odrost, on był bardzo duży. I tylko, że wymieszam jeszcze z innym blondem, jeszcze bardziej chłodnym. I to tak wygląda, także żegnamy się.
No.
No. Czy ja jestem zadowolona? Myślę, że tak. Nie będę się wstydzić wyjść na miasto.
No, także żegnamy się z wami.
Tak, jutro jeszcze pojadę do hurtowni.
No. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.